Stawia piłkę Hoły. Strzał na bramkę! No i musiał interweniować teraz Michał Widuch. I jeszcze jedno uderzenie Cadini. Po raz kolejny Łukasz Błaszczyk. Skrzypek powstrzymany, będzie szansa. Fidersek, Fidersek, Fidersek! Bruno Grasa! Ale jest to szansa na to, żeby jakoś ciekawie rozegrać ten stały fragment gry. No właśnie o tym mówiłem! Dobrze Mrowiec, ale świetnie Błaszczyk, kontratak Pniewian. Skrzypek, Ładyszewski, bramka samobójcza! Jest jeden do zera dla Red Dragons Pniewy, no błyskawicznie ich skontrowali. Ale gwizdek sędziego milczy, dobre to podanie. Mrowiec! Ależ niewiele zabrakło. Jeszcze szansa i jest bramka! No wcisnął to Mateusz Mrowiec. Vinicius Teixeira, no on po to wszedł. Zagranie lobem, strzał na bramkę! Breno Rosa! Breno Rosa po linii, Cadini, Cadini wyszedł wysoko. Łukasz Błaszczyk. Cadini zablokowany. Herman nie zdążył! I mamy dwa do jednego dla Piasta Gliwice. Ależ potężne uderzenie w tej sytuacji. Ale jeszcze Mateusz Mrowiec, Mrowiec. No bardzo dobrze utrzymał się przy piłce. Cadini, ależ bramka! No coś niesamowitego, trzy do jednego dla Piasta. Ależ błąd teraz Hermana! Ależ to pograli! Bugański! No i fantastyczna interwencja Patryka Hołego. Breno Rosa, Lazzaretti. Mrowiec, Mrowiec, Mateusz Mrowiec! Storożuk, Herman. Zatrzymany, jeszcze Mrowiec, Mrowiec, świetnie utrzymał się przy piłce Mateusz Mrowiec. Zdążył wrócić Hoły. Błaszczyk natychmiastowo wznawia właśnie do Patryka Hołego. Patryk Hoły, Herman w pole karne i brawo Michał Widuch.
Widzimy w rąbie ustawionych teraz zawodników Piasta. No zaryzykował Storożuk, że strzelał na bramkę. Herman, dużo zamieszania. No i mamy bramkę dla Piasta Gliwice. No właśnie, tak więc no nie opłaciła się póki co. No ale muszą działać, muszą zaryzykować Pniewianie, jeżeli chcą jeszcze wydrzeć chociażby punkt Piastunkom. Hoły, no właśnie, trzeba strzelać! No i pomylił się tutaj Michał Widuch. A Patryk Hoły zdobywa bramkę na dwa do czterech. Hoły, Kostecki, Storożuk. Mamy syrenę kończącą i koniec tego spotkania. Piast Gliwice po na pewno niezbyt łatwej przeprawie wywozi trzy punkty z Pniew. Dla gospodarzy do siatki trafiali Patryk Hoły i samobójcze trafienie Rafaela Cadiniego. Natomiast dla drużyny gości wcześniej wspomniany Rafael Cadini, Vinicius Lazzaretti, Breno Rosa i Mateusz Mrowiec.